Siemanko, z tej strony Łysy z Zaprogramuj Życie kropka p l i witam Was serdecznie w kolejnym już jedenastym odcinku z podstaw z Java. Dzisiaj zajmiemy się tematem tablic jednowymiarowych. Często zdarza się w naszych programach, w naszych aplikacjach tak, że potrzebujemy wrzucić czy zgrupować pewien zakres zmiennych ze sobą. Może to być grupowanie jakoś tematycznie, mogą to być na przykład, nie wiem, zebranie imion wszystkich uczniów w klasie albo zebranie zamówień z koszyka w sklepie, który robimy i tak dalej, czy zgrupowanie jakichś liczb, które są ze sobą w jakiś sposób powiązane. Moglibyśmy tworzyć kilkanaście, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt zmiennych, deklarować czy definiować i na nich bazować. Ale okazuje się, że nie musimy. Java dostarcza nam, jak i wiele różnych innych języków programowania, typ danych, który pozwala nam właśnie zgrupować je, te dane ze sobą i bazując na y, pewnej jednej przestrzeni dać nam możliwość zarządzać nimi. Zapraszam do tego odcinka, robimy sobie wstęp do tablic, czyli do arrays. Zapraszam. Ale zanim zaczniemy, standardowo już przypominam o łapeczce, komentarzu i subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem. Dzięki temu film trafia do większej ilości osób. Ja mam większą motywację do tego, żeby serię robić i wymyślać kolejne nowe tematy i nowe serie planować. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, nie lajkujesz, będę bardzo wdzięczny, jeżeli to zrobisz, a jeżeli już ta łapeczka się pojawia od Ciebie pod filmami, to bardzo Ci za to dziękuję. Ostatnio czym się zajmowaliśmy? Przypomnę tylko, że realizowaliśmy sobie program z wzorami matematycznymi. Ostatnio zrobiliśmy sobie instrukcję switch. Pokazywałem Wam, w jaki sposób możemy tak naprawdę tworzyć różne warianty naszego programu, rozgałęzienia i tak naprawdę obsługiwać różne ścieżki działania naszej aplikacji. Możemy do tego używać ify, możemy do tego wykorzystywać switche. Także jeżeli jeszcze nie oglądałeś, drogi widzu, tego odcinka, zapraszam serdecznie. Film pokazał się tutaj teraz nade mną. A my co? Powoli idziemy sobie dalej z tematami. Zostało nam z takich podstaw podstaw tak naprawdę pętle. Pętle for, for each, while, do while. Więc tym będziemy się chcieli też zająć, ale zanim się tym zajmiemy, fajnie byłoby zrobić sobie właśnie wstęp do, do tablic, do kolekcji, do takich zbiorów danych, po których będzie można iterować, czyli po których będzie można przechodzić tymi pętlami i coś tutaj sobie z tym tematem działać. Mam nadzieję, że to taką fajną całość nam zrobi. Więc dzisiaj zaczynamy nowy program, wzory matematyczne, matematyczne sobie zostawiamy już za sobą. Dzisiaj będziemy tutaj tworzyć sobie tablicę, a w następnym odcinku będziemy po tych tablicach iterować. W drugim albo w trzecim odcinku opowiadałem już Wam troszeczkę o tablicach. W momencie, kiedy pokazywałem Wam, jak kompilować i jak uruchamiać programy z poziomu konsoli, z poziomu terminala, z poziomu czarnego okienka. Tam pokazywałem Wam właśnie na wartościach tekstowych, które mogliśmy tutaj przekazywać, jak to działa. Wtedy też mówiłem właśnie, że argumentem tej naszej metody main jest tablica stringów, tablica wartości tekstowych, do których możemy tutaj się, kolokwialnie mówiąc, dobierać w taki sposób. Args, czyli wywołujemy nazwę, wyciągamy nazwę zmiennej i bierzemy pierwszy element. I właśnie, dlaczego zero? Wtedy też opowiadałem o tym, że w Javie i jak w wielu innych językach kolekcje, czy w tym przypadku właśnie tablice, indeksujemy od zera. Po pierwsze, jeżeli tablica ma właśnie dziesięć elementów, to jej maksymalny element to będzie wartość pod indeksem dziewiątym, gdyż indeksację zaczynamy od zera. Dla nas normalne byłoby indeksowanie od jedynki, czyli od jeden do dziesięciu. W przypadku Javy, jak już mówiłem, wielu innych języków programowania, zaczynamy od zera. Czyli jeżeli chcemy wyciągnąć pierwszą wartość z tablicy, to musimy wpisać zero, tak jak to zrobiłem w tym przypadku. I co jest też istotne, w przypadku tablic, takich tych podstawowych, jeżeli zdefiniujemy sobie rozmiar tablicy, nie możemy go już zmienić. Jeżeli chcielibyśmy dodać jakiś element wykraczający poza tablicę, czyli jeżeli mamy tutaj te dziesięć elementów tablicy zadeklarowane, to nie możemy dodać jedenastego, jedenastej wartości. Musimy stworzyć nową tablicę, chyba że skorzystamy z innego typu danych, ale o tym też za chwilkę będę mówił. Mamy coś takiego jak ArrayList, który daje nam możliwość i udostępnia nam w zasadzie taki interfejs do tego, żeby można w miarę dynamiczny sposób zwiększać, zmniejszać rozmiar tablicy i tak dalej. Ale najpierw zaczniemy sobie od takiej podstawowej formy. Mamy tutaj drugi przykład i to jest to, o czym mówiłem na zajawce na samym wstępie, że kolekcje, tablice służą nam do tego, żebyśmy mogli w pewien sposób zgrupować sobie ze sobą pewien zakres danych, żebyśmy mogli im nadać pewien kontekst, ale też żebyśmy mogli w pewien sposób nimi zarządzać, tą grupą czy tą kolekcją i danymi oczywiście, które w ramach niej się tutaj znajdują. W tym przypadku autor tego rozwiązania postanowił utworzyć sobie grupę państw. Po coś mu jest to potrzebne? Nie wiadomo po co, ale chciał sobie zebrać jakieś państwa. I mógłby zrobić tak, że utworzyłby cztery zmienne typu string i miałby je oddzielnie, ale nie miałyby tego wspólnego kontekstu. W tym przypadku utworzył sobie tablicę stringów. Swoją drogą teraz tak patrzę na to i jest tu trochę trochę błędów, więc co do jakby zapisu i do formy można by się tutaj przyczepić, bo na przykład new string powinien być S z wielkiej tutaj litery. To po pierwsze country nie powinno być w liczbie pojedynczej, tylko powinno być countries, bo mówimy o kolekcji. Czyli tutaj mamy od razu taki przypadek, gdzie mogę Wam już zwrócić uwagę na pewne punkty. Jeżeli mówimy o kolekcji, o zbiorze danych, to zmienne na, powinniśmy nazywać właśnie w liczbie mnogiej, żeby um, programista, czytając kod, wiedział, że działa na pewnym zbiorze. Tutaj tak samo, jeżeli mamy country, to to powinno być z małej litery. Ale mniejsza o przykład. Przykłady będziemy sobie robić, chodzi o pewną ideę i o pewien zamysł. Zrobił sobie z tego pewnego rodzaju właśnie zbiór danych, złapał to w tablicę. No i tutaj widzimy, że użył fora, którego my później będziemy też się uczyć, z którego będziemy korzystać w kolejnym odcinku i wyświetlił po prostu te dane. Ale taki jest zamysł, żebyśmy mogli w pewien sposób działać na tych danych, ale nadać im pewien wspólny kontekst. I co? Przejdziemy sobie, słuchajcie, do kodu i pokażę Wam, jak możemy takie tablice po pierwsze zadeklarować, jak możemy je zdefiniować, jak możemy przypisywać jej elementom wartości i jak możemy używać pewnego rodzaju zupgrade'owanej wersji tablicy, w której można tworzyć dynamicznie elementy i zarządzać dynamicznie jej rozmiarem. Ta linia idzie, słuchajcie, w zapomnienie i zabieramy się za deklarację pierwszej tablicy. Możemy zrobić ją na bazie intów, nie ma to na razie znaczenia, bo chcę Wam pokazać dwa rodzaje deklaracji. Pierwszy z nich to jest deklaracja z nawiasami kwadratowymi występującymi zaraz przy e, zmiennej, przy typie zmiennych, przepraszam. Tak jak mieliśmy tutaj string i nawiasy kwadratowe zaraz przy typie, tutaj dokładnie tak samo to występuje. Możemy zrobić array jeden i widzimy, mamy zadeklarowaną już pierwszą tablicę, w której będą dane, znajdować się dane o typie int. Druga forma deklaracji tablicy jest taka, że tutaj zostawiamy inta, a tutaj wpisujemy sobie nawiasy kwadratowe przy nazwie zmiennej. Która forma jest lepsza? Moim zdaniem ta pierwsza. Dlatego, że już w tym momencie, czytając dany kod, widzę, że mam do czynienia z tablicą, z pewnym zbiorem danych, przez to, że przy typie zmiennych znajduje się, znajdują się te dwa nawiasy kwadratowe. W tym momencie jest to dla mnie zaciemnione. Jeżeli patrzę na lewą stronę kodu, to widzę, że jest to int, że jest to jakby pojedyncza wartość. Dopiero później widzę, że jest to jakiś zbiór. Więc ja tego zapisu unikam, pokazuję Wam, że jest to możliwe, można coś takiego zrobić, ale jednak lepszą formą jest ten zapis i tego się, słuchajcie, trzymajmy.
Teraz tak, jeżeli chcielibyśmy, ja to sobie zakomentuję teraz. Jeżeli chcielibyśmy za zdefiniować daną zmienną, tutaj zrobimy sobie trzy, to sobie poprawimy na ten zapis, bo ustaliliśmy, że tego się będziemy trzymać, to możemy zrobić teraz new int i podajemy sobie rozmiar, jaki dana tablica ma mieć. Czyli informujemy w zasadzie nasz program, że tworzymy sobie nową tablicę przez operator new. Jest to też typ referencyjny, dlatego jak robiliśmy sobie odcinek właśnie o tym, gdzie dane w pamięci są przechowywane, dlatego tablice trafiały nam na stertę. Tam przechowywane są właśnie te typy referencyjne. Stos zawierał w zasadzie tylko informacje o punkcie, gdzie na stercie znajduje się, znajdują się te wartości i gdzie znajduje się tablica. I w tym momencie definiujemy sobie, że ta tablica array trzy ma mieć dziesięć elementów. Ale uwaga, pamiętamy, jeżeli tworzymy tablicę dziesięcioelementową, to jej maksymalny element będzie miał y, indeks w tym przypadku dziewięć, czyli no musimy pamiętać o tej indeksacji od zera. Jeżeli <laughs> o tym zapomnimy, polecą nam błędy. To jest jakby jedna forma tutaj zdefiniowania. Kolejna forma, jak możemy definiować sobie tablicę, to jest, słuchajcie, od razu przypisując wartości. Możemy zrobić tak, że dajemy sobie te nawiasy wąsate, często to się tak nazywa, chodzi oczywiście o te klamry, i możemy tutaj sobie wpisać pięć, sześć, siedem. W ten sposób nasz program będzie wiedział, że tablica array cztery będzie miała inty, wartości int, no bo tutaj to gdzieś tam zadeklarowaliśmy, ale będzie miała trzy elementy, czyli wartości od zera do dwa, z tego względu, że wpisaliśmy tu trzy wartości. Czyli jakby kompilator Java sama sobie policzy, ile tych elementów tutaj się znajduje i taki rozmiar tablicy nam ustali. Jeżeli bym tutaj zmienił ten typ na string, to zobaczcie, że program I D E od razu już tutaj zaczyna to podkreślać na czerwono i pokazuje, że te typy nam się tutaj nie zgadzają. Ja podałem tutaj inty, a oczekuję, że będą stringi. Jeżeli chciałbym, żeby to zadziałało, to każda z tych wartości musi być teraz em, zamieniona na stringa. Ale jest jeszcze jedna forma mm, utworzenia tak naprawdę tablicy z wartościami. Możemy sobie tym razem zrobić tablicę y, z wartościami typu double. Zrobimy sobie piątkę. Nazwy tych zmiennych, słuchajcie, no tworzę tak, bo no ciężko by mi było te nazwy tutaj wymyślać. Oczywiście trzymamy się ym, tego, że nazwy powinny być adekwatne do tego, co tworzymy. Y, to po pierwsze, a po drugie w przypadku tablic, no liczba mnoga w nazwie i wtedy jest wszystko w porządku. Y, I teraz tak, Jeżeli mamy double'a, aha, już wiem, co miałem zrobić, robimy sobie new, new double. Możemy zrobić tak i słuchajcie, możemy jeszcze tutaj podać wartości jeden, dwa, trzy. I teraz również tablica, która tutaj się znajduje, będzie zaindeksowana, y, będzie miała rozmiar trzech elementów. Możemy też zrobić pięć, sześć y, i tutaj mamy siedem. Tu mi coś nie wyszło. Mamy siedem i wtedy wiemy, że ta tablica ma trzy elementy. Czyli widzimy, że mamy tutaj kilka form i kilka możliwości na to, żeby te wartości po pierwsze zainicjalizować od razu podczas już tak naprawdę tworzenia tablicy. Mamy kilka sposobów na to, żeby tablicę zadeklarować, mamy kilka sposobów na to, żeby od razu przepisywać te wartości. I teraz tak, jeżeli chciałbym się do tych wartości tutaj dobić, jeżeli chciałbym zobaczyć, co kryje się pod naszą tablicą o nazwie array pięć, pod na przykład drugim indeksem. I teraz jak myślicie, co się tutaj wyświetli? Jeżeli mamy drugi indeks, a mamy tablicę trzyelementową, to co się wyświetli? Oczywiście, że wyświetli się nam siódemka, ponieważ od zera indeksujemy. Zobaczcie, zrobimy zero, jeden, Shift F dziesięć i będzie pięć, sześć, siedem. No dokładnie będzie pięć, zero, sześć, zero, siedem, zero, ponieważ mamy tutaj double, czyli typ dla wartości zmiennoprzecinkowych. Jeżeli zrobiłbym to samo dla arraya czwórki, robimy Shift F dziesięć, to mamy pięć, sześć, siedem, ale to są tutaj wartości tekstowe. Czyli pamiętajcie, bo jest to naprawdę bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, o tej indeksacji. Jeżeli zrobiłbym tak i pomylił się i myśląc, że pod indeksem trzy wyciągnę tutaj siódemkę, zresztą samo I D E już mi tutaj podpowiada, że jest coś nie tak, ponieważ dobijam się do indeksa, który jest poza zakresem tablicy, no to poleci nam, słuchajcie, wyjątek. Poleci nam błąd, mamy exception, array index out of bounds exception i to wbrew pozorom jest dość częsty błąd, częsty przypadek, bo tutaj jest to, słuchajcie, dość proste. Mamy jakby zainicjalizowane te wartości, widzimy, co tutaj dostajemy, ale w momencie, kiedy bazujemy na takich danych, na przykład wpisywanych przez użytkownika. Często zdarza się tak, szczególnie w, w webówce, że na formularzach mamy jakieś listy, które użytkownik ma do wyboru. Musi na przykład wybrać, nie wiem, kilku pracowników, którzy będą przydzieleni do jakiegoś zadania. Jeżeli później to będziemy obsługiwać po stronie backendu i będziemy próbowali w kodzie odnieść się do jakiegoś indeksu, który jest poza zakresem tej listy tych pracowników, no to program nam nie zadziała, wykrzaczy się. Dlatego ułatwieniem tutaj jest właśnie możliwość iterowania po tym, przechodzenia po tym, ale to sobie będziemy robić w następnym, słuchajcie, odcinku. A co będzie w przypadku tutaj tej tablicy trzeciej, array trzy? No bo mamy ją zdefiniowaną, wiemy, że ma dziesięć elementów, typu, wartości są typu int, ale co tam się pod nią, słuchajcie, kryje? Jeżeli zrobimy sobie array tutaj trzy, wyświetlimy sobie kilka tutaj wartości, nawet może być dziewiątka, to co nam się tu wyświetli? Wyświetlą się, słuchajcie, zera, ponieważ domyślnie jakby Java wypełniła nam tą tablicę zerami z racji tego, że zero jest domyślną wartością dla typu int. Więc domyślnym, domyślną wartością wszystko nam tutaj pouzupełniała. Jeżeli zrobiłbym tutaj booleany i tutaj tak samo, to zadziała nam to tak samo, też będzie to wypełnione domyślnymi wartościami. Dla małego booleana domyślną wartością jest false, więc takimi wartościami tutaj to uzupełniło. Jeszcze w ramach takiej ciekawostki i takiej zajawki, bo pewnie poświęcę temu dedykowany odcinek, pewnie po pętlach, zanim sobie wejdziemy już w obiektowość, w O O P i klasy i tak dalej. Na studiach bardzo często lubi się pojawiać temat macierzy i tablic wielowymiarowych. Tutaj oczywiście jest możliwość coś, czegoś takiego zrobić i wtedy zapis tego wygląda następująco. Albo robimy sobie new int i definiujemy sobie tutaj, jaka wielkość jest danej tablicy, albo robimy od razu taki zapis, już int, jeszcze raz zrobimy array, tu zrobimy siedem może i możemy tutaj przypisać wartości jeden, dwa, trzy i tu zrobimy cztery, pięć, sześć. I teraz jeżeli chcielibyśmy sobie wyświetlić to array siedem, to co tutaj widzimy, yy, i chcielibyśmy wyświetlić na przykład tę szóstkę, czyli bierzemy sobie pierwszy jakby wymiar tablicy i jakby o indeksie jeden, czyli to, co tutaj widzimy. Przypominam, zero dla pierwszego wymiaru, czyli dla tego, co tutaj mamy, zero i jeden. Tak wyglądają indeksy i interesuje nas to, więc wpisujemy jedyneczkę. I teraz jeżeli chcielibyśmy wyciągnąć szóstkę, to musimy wziąć drugi wymiar, czyli dla tak naprawdę tych nawiasów zero, jeden, dwa. Jeżeli chcemy drugi indeks, jeżeli chcemy szóstkę wyciągnąć, to interesuje nas tutaj drugi indeks. Nie jest to takie proste, dlatego specjalnie nie chcę tutaj się zagłębiać w te tablice wielowymiarowe. Najpierw najlepiej gdzieś tam sobie opanować w ogóle tablice, pętle, iteracje i potem można się na wielu wymiarach bawić. Ale teraz pytanie, bo cały czas definiujemy sobie tak naprawdę wartości, czy inicjalizujemy wartości podczas tworzenia tej tablicy, ale czy można nadpisywać czy dopisywać wartości do istniejącej już tablicy? Tak, ale nie możemy zmieniać jej rozmiaru, czyli możemy bazować na tym zakresie, który już tutaj się znajduje. Czyli jeżeli mamy tutaj na przykład, tutaj sobie to zmienimy na inty, słuchajcie, z powrotem, już nie będę tworzył kolejnej. I teraz tak, mamy array trzy, do indeksu, słuchajcie, zerowego chcę przypisać wartość pięć. Korzystając z tego, że mamy tutaj wyświetlone zero, jeden, dwa i dziewięć indeksy, to tak sobie tutaj powpisujemy, słuchajcie, wartości zero, jeden, dwa i dziewięć. jeden, dwa i dziewięć i tutaj sobie zrobimy na przykład dziesięć, jedenaście, dwanaście i dziewiętnaście. Robimy Shift F dziesięć i zobaczcie, że tak rzeczywiście tutaj to nam się wyświetla. Czyli przypisaliśmy do tych indeksów wartości. Jeżeli chciałbym na przykład dobić się do trójki, to pokaże nam się tutaj co? Oczywiście, że zero. Widzimy, że mamy dziesięć, jedenaście, dwanaście, zero, ponieważ zero jest domyślną wartością dla inta. No i tak by to, słuchajcie, wyglądało, jeżeli chodzi o ten pierwszy typ tablic. Jest też drugi typ, który mamy tutaj do dyspozycji. On umożliwia nam w miarę tutaj właśnie takie bardziej dynamiczne działanie i operowanie na tych zbiorach danych. Robimy sobie coś takiego jak array lista. Może być array list, oczywiście integer i zaraz Wam powiem dlaczego tak. Array zrobimy tutaj osiem, możemy zro- nawet zrobić array list jeden. Robimy sobie new array list i tyle. Nie potrzebujemy tu więcej, moglibyśmy tutaj dopisać jeszcze integer, ale jest to, słuchajcie, zbędne. Nawet I D E nam tutaj będzie podpowiadało, że nie musimy tego, tego typu danych wpisywać. Wystarczy, że zrobimy to z takim zapisem. I teraz tak, nie musimy tutaj definiować, jaki rozmiar ma mieć ta nasza tablica. To po pierwsze. Po drugie, możemy tutaj korzystać z takich funkcji, w zasadzie z takich metod, przepraszam, jak tutaj mamy array list, jak add, jak remove i jak get. Jedna bardzo ważna różnica jest taka, że w przypadku tego zapisu i tych tablic, nazwijmy to takich prostych, możemy korzystać w tym przypadku z typów prostych i z typów referencyjnych, czyli mamy małe inty, małe double, małe booleany, mamy te typy właśnie proste, prymitywne tutaj dostępne, ale oprócz tego możemy też korzystać z tych typów referencyjnych, czyli mamy tutaj wiele możliwości i wiele opcji. W przypadku tych list, czy, czy w zasadzie tych array list, które tutaj widzimy, już takiej opcji z typami prymitywnymi nie ma. Zobaczcie, jak chciałem utworzyć z rozpędu typ prymitywny, to I D E mi od razu tutaj podpowiedziało, że argumentem dla tego typu właśnie ArrayList nie może być zbiór tych typów prymitywnych. Wartości prymitywne nie mogą się tutaj znajdować, dlatego utworzyłem integera, skorzystałem z wrappera po prostu klasy int. O tym też już mówiłem, o tym też już był odcinek, więc zachęcam do tego, żeby ewentualnie sobie nadrobić. No i co? Jeżeli chciałbym, słuchajcie, tutaj dodać elementy, to robię tutaj jeden, robię tutaj dwa. Co jest ważne, indeksacja jest też od zera, czyli jakby to założenie idzie cały czas z nami. I teraz jeżeli chciałbym sobie wyświetlić, mogę zrobić souta. Tutaj już, żeby nam się nie myliło, ja to zakomentuję. Tutaj nam się nawet podwójny komentarz zrobił. I teraz jeżeli chciałbym dobić się do tej wartości, robimy sobie array list, robimy sobie get, podajemy indeks i wtedy wyświetli nam się tutaj jedynka. Zaraz zobaczymy, czy tak rzeczywiście jest. Jeżeli chciałbym wyświetlić e, trójkę, to podaję indeks drugi, czyli pod tym zakresem nic się nie zmieniło. Jeżeli chciałbym dobić się do trójki, do trzeciego indeksu, który wartości nie ma, to zobaczcie, że jest index out of bound exception, czyli bardzo podobny błąd, bardzo podobny wyjątek, który mieliśmy poprzednio. Wtedy był array and index out of bound exception. W tym przypadku mamy troszkę inny, inny komunikat, inny, inny exception, ale jest jakby dotyczy tego samego problemu. Zresztą tutaj też I D E nam od razu podpowiada, że już będzie coś nie tak. Czyli widzimy jednak, że to I D E naprawdę mocno tutaj ułatwia nam pracę i no, daje nam możliwości na to, żeby uniknąć wielu błędów i wielu wtop, szczególnie na samym początku. Dlatego w ogóle jak ja zaczynałem programowanie dziewięć dziesięć lat temu i korzystałem z I D E jeszcze typu Eclipse czy NetBeans, no te I D E wtedy nie były tak dobrze rozbudowane jak teraz, nie było tyle pomocy. Teraz naprawdę dużo łatwiej się ten kod pisze. Z wielu rzeczy programista jest zwolniony, co ma swoje plusy i minusy, bo egzaminy na studiach często u mnie wyglądały tak, że kod pisał się na kartkach, no i wtedy te ułatwienia, które I D E daje, wychodziły na wierzch i rzeczywiście o wielu podstawowych rzeczach się zapominało, czy to o składni, czy to o jakichś tam mniejszych pierdołach, które gdzieś tam I D E sam automatycznie sobie dorzuca, dodaje, a tam trzeba było o wszystkim gdzieś tam pamiętać, bo długopis i ołówek tego automatycznie za nas nie napisze. Ale jeżeli mówimy o tym, że możemy dynamicznie zarządzać tym rozmiarem tej listy i tego, co się tam znajduje, tej tablicy, to możemy skorzystać rzeczywiście i usuwać te elementy. Możemy skorzystać sobie z takiej opcji, takiej metody remove. Podajemy sobie, słuchajcie, argume-, w argumencie indeks, który chcemy usunąć, na przykład.
Podajemy drugi. I teraz jeżeli chciałbym się dobić do tej wartości raz jeszcze, raz jeszcze ją wyświetlić, to w pierwszym podejściu wyświetli nam wartość trzy, następnie zostanie element usunięty, a następnie dostaniemy ponownie index out of bound exception, ponieważ tego elementu już tutaj nie będzie. Zobaczcie, mamy wyświetlenie trójeczki, rzeczywiście, następnie mamy jej usunięcie i mamy błąd. I na koniec już tylko pokażę Wam jeszcze w ramach ciekawostki, że jest opcja na to, żeby korzystać też z dodatkowych rozwiązań, więc jeżeli na przykład tutaj, zobaczcie, nie mamy na przykład opcji żadnej dostępnej na to, żeby dodawać jakieś elementy, czy żeby je wyświetlać albo coś, to powstają biblioteki, które umożliwiają nam czy dają nam więcej możliwości działania, w tym przypadku na tablicach. Możemy sobie skorzystać z czegoś takiego jak Arrays. I teraz możemy na przykład zrobić z tego toStringa i wyświetlić sobie wszystkie elementy, które w ramach tej tablicy się tutaj znajdują. Jeżeli sobie to zrobimy teraz, złapiemy sobie w souta, wyświetlimy to w takiej formie, tu mam wszystko pokomentowane, to powinniśmy dostać dziesięć, jedenaście, dwanaście, dziewiętnaście. I widzimy, że rzeczywiście, no oczywiście uzupełnione braki są zerami, to, to jest jasne, bo indeksy mamy tylko uzupełnione do, do dwójki i mamy dziewiątkę, reszta musiała być oczywiście wyświetlona zerami. Ale też możemy na przykład skorzystać z czegoś takiego jak sortowanie. Arrays sort, podajemy sobie array trzy i teraz zobaczcie, jaki będzie tego efekt. Mamy przesortowane tutaj wartości. Jeżeli korzystamy z takiego arraya, automatycznie I D E importuje nam bibliotekę, z której chcemy, czy z której musimy skorzystać. W tym przypadku mamy Java util Arrays. W momencie, kiedy korzystaliśmy z tego typu ArrayList, no to zaimportował nam się tutaj do góry ArrayList, czyli z automatu I D E nam takie rzeczy importuje. Jeżeli nie korzystacie z I D E, ale korzystacie, nie wiem, z notatnika, z Notepad plus plusa, z czegokolwiek innego, co no ma mniejsze możliwości i mniej rzeczy robi automatycznie, no to takie importy, słuchajcie, muszą się tutaj pojawić. Dzięki temu mówimy naszemu kompilatorowi, z której biblioteki ma skorzystać, żeby do danej funkcji, do danej opcji i możliwości się dobić. Może to być zapis w takiej formie, że definiujemy jakby tutaj od razu bibliotekę i z tego korzystamy, tylko widzimy, że mamy wtedy powielenie kodu, możemy skorzystać z importu i to jest taka preferowana forma i wtedy nie musimy czegoś takiego tutaj robić. Możecie sobie zobaczyć, popatrzeć, jakie możliwości tutaj są. Z sorta już skorzystaliśmy, z toStringa skorzystaliśmy. E, możecie jeszcze popatrzeć, widzimy, że jest tu jakieś wyszukiwanie, porównywanie, kopiowanie. E, jest dużo, dużo możliwości na to, żeby z tymi tablicami sobie działać. Tyle by to było, słuchajcie, na dzisiaj. Mam nadzieję, że dość jasno udało mi się wytłumaczyć ten temat. Nie jest to takie proste, jak mi się wydawało do wytłumaczenia. Działamy tu już na pewnego rodzaju abstrakcji i wiele rzeczy gdzieś tam trzeba sobie wyobrazić, zapamiętać, trzeba pewnego, w pewnym stopniu sobie wyobrażać tą listę i wiedzieć na przykład o tej chociażby indeksacji, która na pewno na początku utrudnia życie i może się wydawać dziwna. No reguła jest taka, że trzeba pamiętać o tym, że indeksu, że Java i wiele innych języków indeksuje sobie od zera, więc jeżeli chcemy przepisywać wartości, dobijać się do nich, a ma coś dziesięć elementów zdefiniowane, tablica ma dziesięć elementów, to i maksymalny będzie dziewiąty, czyli maksymalny rozmiar minus jeden to jest ostatni element naszej tablicy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jak to widzicie i czy były jakieś ewentualnie problemy. Możecie sobie, tak jak już mówiłem, słuchajcie, przećwiczyć to wszystko, zobaczyć, co jest dostępne w arrayach, zrobić sobie tablicę innych typów i zobaczyć, jak na przykład sortowanie wtedy się zachowa. Możecie poćwiczyć sobie właśnie array listy, dodawanie, usuwanie. I tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zaglądać na moje sociale, linki są w opisie. Jeżeli ktoś ma ochotę, może postawić mi kawkę na Buy Coffee albo zostać moim patronem. Trzymajcie się, widzimy się niebawem. Na razie, hej hej.